Zrobimy sobie magiczny wieczór, mamusiu.
Jak masz na imię?
Zosia. A pan?
Robert.
Czy mogłaby pani być moją babcią?
A kim ty jesteś?
A jaka miałaby być ta twoja wymarzona babcia?
Pani Świętym Mikołajem, prawda?
Dzień dobry.
Jezus Maria, to kim był ten facet?
Od kiedy ty znowu wierzysz w świętego Mikołaja?
Ja!
A tak w ogóle to jak masz na imię?
Agnieszka.
Mikołaj.
To Jezu, Eleonora, przestań się ekscytować.
Kiedy się wierzyło w Mikołaja, świat był jakiś taki lepszy.
Trzeba marzyć i wierzyć, że marzenia się spełnią.
Kto to jest?
To jest Mikołaj.
Święty?
Zupełnie nie.